Cześć, Krzysiek Stacha, Flash TV Wesoła. Ostatnio z liceum, a dzisiaj ze szkoły podstawowej nr 385 przy ulicy Klimatycznej. A jest z nami pani dyrektor Danuta Krzyżanowska, dyrektor szkoły, i pani Katarzyna Wiercioch, szefowa sztabu
Witam.
Witam.
orkiestry, bo dzisiaj jesteśmy w orkiestrze i patrzymy dyrygentkom w nuty. Więc pani dyrygentko, dyrektorko, co się będzie działo jutro tutaj w auli w szkole?
Jutro zapraszamy Państwa od godziny 14 do budynku szkoły. Od 14 będą na naszej łące, którą widzicie Państwo z tyłu za oknami, koniki. Rozstawi też Brygada Pancerna swój namiot, a później zaczynamy w auli szkolnej występy dzieci, dorosłych i licytacje gadżetów przygotowanych przez Wielką Orkiestrę, podarowanych nam przez WOŚP, ale również tych przedmiotów, które na licytację podarowali nam mieszkańcy, rzemieślnicy, właściciele sklepów, pan burmistrz, wiele, wiele różnych ciekawych rzeczy tutaj się znajdzie. Myślę, że jak co roku będzie głośno i wesoło. Zapraszamy.
Bo jest u nas bardzo wiele osób zaangażowanych, wiele osób, wiele instytucji, wiele organizacji, prawda? Pani Katarzyno, jak to wygląda od strony organizacyjnej?
Od strony organizacyjnej, jak co roku, mamy 40 grup kwestujących, czyli wychodzi 40 liderów, 40 puszek. Każdy wolontariusz jest zaopatrzony w identyfikator oraz w puszkę. Poruszają się po przestrzeni tak tutaj Wesołej i okolic. W ramach tutaj naszego sztabu zbierają pieniądze do puszek. Zachęcamy do wsparcia naszej akcji. Myślę, że w tym roku to będzie około 160 uczniów naszej szkoły oraz szkół, które od lat z nami współpracują, ponieważ ta współpraca ze szkołą podstawową 171, 173 oraz szkołą podstawową 353 i teraz także 163 liceum jest bardzo owocna i przynosi nam wiele satysfakcji.
Jeśli mogę dodać jeszcze coś do osób współpracujących i wspierających nasze sztaby, to od lat karmi naszych wolontariuszy firma Patriotka, przygotowując dla nich tutaj gorący posiłek, a cukiernia piekarnia Putka zawsze zaopatruje w bułeczki, drożdżówki i inne tego typu atrakcje, żeby nam dzieci nie zmarzły i żeby mogły się w trakcie kwesty pożywić.
Zapraszamy. Tak, więc wolontariusze w trakcie kwesty schodzą tutaj do szkoły, mogą zjeść, mogą się napić ciepłej herbaty i wrócić z powrotem do kwestowania.
Padło słowo wolontariusze. Pani dyrektor, zdaje się, że to jest tylko jedna wierzchołek malutkiej góry całej lodowej wolontariuszy, a właściwie gorącego wulkanu wolontariuszy, który nas tutaj zagrzewa.
Tak, bo ten pomysł, idea wolontariatu właśnie obchodziliśmy w grudniu 20-lecie wolontariatu na Klimatycznej, razem zresztą w partnerstwie z naszym LO w ramach Ochotników Warszawskich. 20 lat rozwija się tutaj w tej szkole wolontariat i podejmujemy różnego rodzaju akcje. Bardzo angażuje się też nasza Rada Rodziców, rodzice bardzo nas wspomagają i właściwie można powiedzieć, że to jest nasza takie sztandarowe, oprócz edukacyjnych przedsięwzięć, to nasz szkolny wolontariat to jest ta działalność, która jest dla nas bardzo ważna i bardzo szeroko się rozwija na różnych polach. Współpracujemy z hospicjum domowym, z celestyniakami, różnego rodzaju akcje, aż no, nie jestem chyba w stanie ich tak w tak krótkim materiale wymienić.
To jest fantastyczne i to jest fenomen ogólnoświatowy właściwie, wyjątkowy w naszych czasach. I jutro, jak co roku, ale jutro szczególnie, będzie się bardzo, bardzo dużo działo i bardzo dużo fajnych rzeczy. Będzie wielki finał przy Stadionie Narodowym, ale wicewielki finał będzie tutaj u nas w Wesołej. Cała masa ludzi będzie w to zaangażowana. Będzie można coś zjeść, będzie można coś zobaczyć, będzie można zobaczyć gości z Brygady Pancernej, których ostatnimi laty nam tutaj brakowało. Będzie można zobaczyć konie. Głowy mi nie wystarczy na wymienienie wszystkiego, co tutaj na Was czeka, a przy okazji będzie można wziąć udział w czymś naprawdę bardzo fajnym i rzadkim. Więc przyjeżdżajcie, zapraszamy Was serdecznie.
Zapraszamy, będzie głośno, wesoło i smacznie, bo jeszcze będzie działała nasza kawiarenka.
Pani dyrektor Krzyżanowska, pani szefowa sztabu Katarzyna Wierciuch i ja, moja skromna osoba, gorąco Was zachęcamy. Cześć, siema.
Zapraszamy.
Zapraszamy.